Dzień doberek, dzień doberek, moi drodzy. Dzisiaj film nieco inny niż zawsze. Mamy godzinę 7:30. I słuchajcie, po pierwsze, najważniejsze, od dzisiaj przez najbliższe kilka dni będzie codzienna aktualizacja, codzienna analiza tego, co dzieje się na rynku Bitcoina. Jak wiecie, byłem z wami zawsze, czy cena wzrasta, czy cena spada, czy w roku 19, czy w 21, 22. Wspólnie na rynku byliśmy, czy nawet teraz. Stąd też te aktualizacje będą przez najbliższe kilka dni codziennie. Ale nie zrobimy tego w taki standardowy sposób, tylko też Was, moi drodzy, chcę zaprosić i zabrać w taką małą podróż. Myślę, że w najciekawsze miejsca dla i motocyklistów, i dla osób, które lubią podróżować samochodem czy kamperem, gdzie naprawdę są jedne chyba z najlepszych widoków w Europie. Pojedziemy motocyklem. Plan na dzisiaj jest taki, że przejedziemy około 800 km, a dokąd dojedziecie, to już przekonacie się dzisiaj wieczorem w pełnym filmie, który udostępnię na YouTubie, gdzie będzie analiza, gdzie będzie też kilka urywków z dzisiejszego dojazdu. A gdzie dokładnie jadę, no to możecie też, moi drodzy, zobaczyć i obserwować na Instagramie. Link jest pod tym filmem. Stąd też zapraszam Was bardzo serdecznie. Słyszymy się w analizie. One będą standardowo na kanale, ale trochę to upiększymy. Myślę, że naprawdę ciekawymi widokami. Dzisiaj 800-900 km, żeby tylko dojechać, a od jutra myślę, że zaczną się naprawdę bardzo ciekawe widoki. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do takiej małej wspólnej przygody. Cześć!